Unieszkodliwianie odpadów to temat ciągle aktualny. Wynika to z częstych zmian uwarunkowań prawnych i technologicznych. Swój wpływ na ten stan mają też wyśrubowane normy unijne ograniczające możliwości składowania odpadów. Zakład Unieszkodliwiania Odpadów Komunalnych, działający w ramach struktury Zakładu Gospodarowania Odpadami Komunalnymi w Olsztynie, jest najmłodszą instalacją w województwie. Funkcjonuje niecały rok i jest dedykowany do obsługi trzydziestu siedmiu gmin w centralnym regionie województwa warmińsko-mazurskiego, które są jego współwłaścicielami.
W październiku roku ubiegłego zakończono roboty inwestycyjne w ramach realizacji programu budowy systemu zagospodarowania odpadów komunalnych i budowy zakładu unieszkodliwiania, gdzie głównymi zadaniami inwestycyjnymi była budowa dwóch niezależnych linii technologicznych. Jednej do zagospodarowania odpadów komunalnych, odpadów zmieszanych z wykorzystaniem technologii autobiosuszenia o wydajności stu dwudziestu dwóch tysięcy ton w skali roku. Druga niezależna linia dedykowana jest do zagospodarowania odpadów zbieranych selektywnie, selektywnie zmieszanych odpadów opakowaniowych o wydajności szesnastu tysięcy ton. Integralną częścią całego pakietu inwestycyjnego była budowa również trzech stacji przeładunkowych na terenie miejscowości Trelkowo, Wieś Polska i Medyny, gdzie okoliczne gminy i operatorzy dostarczają zebrane zarówno odpady zmieszane komunalne, jak i odpady opakowaniowe, a stamtąd zorganizowanym transportem dostarczane są na teren zakładu. Zakład posiada również możliwość zagospodarowania odpadów problemowych, w szczególności odpadów pochodzenia tak zwanych gabarytowych, czyli najczęściej są to zużyte meble, ale również są to odpady pochodzenia zużytego sprzętu A G D i R T V oraz odpady budowlane czy odpady nawet niebezpieczne. Efektem końcowym jest wyprodukowanie odpadu, który jest Paliwem alternatywnym, czyli odpadu o wysokiej kaloryczności, który jednocześnie jest zamiennikiem dla paliw naturalnych. Na dzień dzisiejszy jest on utylizowany termicznie poprzez przekazanie do polskiego przemysłu cementowego. Cementownie są zainteresowane posiadaniem takiego odpadu. W rankingu krajowym, jeżeli chodzi o stan wyposażenia i możliwości technologiczne tego zakładu, jest to jeden, jedno z czołowych rozwiązań inwestycyjnych.
Instalacja składa się z dwóch linii, odpowiednich do sortowania odpadów zmieszanych i zbieranych selektywnie. Wszystko wskazuje na to, że tegoroczny przerób całego zakładu wyniesie sto dwadzieścia pięć tysięcy ton odpadów, przekraczając zdecydowanie pierwotnie zakładaną wielkość. Warto się przyjrzeć, jak przebiega proces unieszkodliwiania odpadów i produkcji paliwa alternatywnego z wykorzystaniem unikatowego komponentu biosuszenia.
Odpady wszystkie, odpady zmieszane, podkreślam, ta jedna linia odpadów e, zmieszanych, do tej linii trafiają odpady z Olsztyna bezpośrednio śmieciarkami, z powiatu olsztyńskiego bezpośrednio śmieciarkami. Natomiast z gmin odległych od Olsztyna transport odbywa się z wykorzystaniem stacji przeładunkowych. Do tych stacji z najbliżej położonych gmin trafiają odpady. Wracając do technologii, z pola odkładczego odpady trafiają ładowarkami na rozrywarkę worków. Następnie odpady trafiają do kabiny wstępnego sortowania. Wybieramy tam odpady tak zwane problemowe, wybieramy również szkło. Po kabinie wstępnego sortowania odpady trafiają do sita o średnicy sto pięćdziesiąt milimetrów. Frakcja podsitowa z tego sita trafia bezpośrednio już do komór, w których odbywa się proces suszenia odpadów. Natomiast frakcja nadsitowa z wykorzystaniem rozdrabniaczy również łączy się z frakcją podsitową i trafia do komór biosuszenia.
Komora biosuszenia może pomieścić jednorazowo dwieście sześćdziesiąt tysięcy ton odpadów. Proces biosuszenia jest dokładnie monitorowany i analizowany.
Analizujemy temperaturę, analizujemy podciśnienie w komorze. Możemy mieć wpływ na, mówiąc o podciśnieniu, na pracę wentylatora, który dostarcza powietrze do komory, jak również na pracę wentylatora, który wyciąga zawilgocone już powietrze do biofiltra, czyli powietrze poprocesowe przechodzi przez płuczkę chemiczną, tutaj wytrącany jest amoniak, pozostałości przechodzą już do biofiltra przez półtora metrową warstwę zrębków dębiny. Proces suszenia polega na zapoczątkowaniu fermentacji tlenowej. Temperatura W tym momencie powstaje do pięćdziesięciu pięciu stopni i następuje bardzo intensywny nadmuch powietrza, dzięki któremu pozbywamy się wilgoci. Takiej wilgoci usuwamy nawet do trzydziestu procent. Po procesie wysuszony odpad cechuje zawartość wody w granicach piętnastu procent.
Po biosuszeniu odpad trafi na segment mechanicznego przetwarzania, jednak tu pojawiają się pewne problemy z jego dalszym przetwarzaniem.
Wysuszony odpad cechuje się również tym, że drobna frakcja, a wcześniej w okresie grzewczym, w sezonie grzewczym był to popiół, w tej chwili drobna frakcja mineralna powoduje wzbudzenie dużych ilości pyłu. Tą kwestię w tej chwili poprawiamy poprzez uszczelnienie, dodatkowe uszczelnienie urządzenia, na którym następuje rozdział frakcji lekkiej i frakcji ciężkiej. Przebrane w ten sposób odpady, czyli wydzielona frakcja lekka, stanowi już paliwo z odpadów, natomiast frakcja ciężka, gruz, drobiny szkła, jako odpad mineralny bezpieczny dla środowiska trafia na składowisko w Wysiece, natomiast frakcja palna trafia do cementowni Kujawy w Inowrocławiu.
Żeby realnie zmniejszyć wielkość odpadów, należy je segregować. Jak zatem wygląda to w praktyce?
Mieszkańcy regionu segregują coraz lepiej. Wzrasta nie tylko ilość wysegregowanych surowców wtórnych, ale też poprawia się z roku na rok ich jakość. Zakład Gospodarki Odpadami Komunalnymi ma odrębną linię do surowców wtórnych, gdzie odpady są rozsortowywane na asortymenty, które są dalej przetwarzane w specjalnych instalacjach u recyklerów. Odpady selektywne, które przywożone są do zakładu, trafiają na, na wstępie na pole odpłatcze. Następnie specjalnymi taśmociągami rozsortowywane są w kabinach sortowniczych. Jest pierwsza preselekcja ręczna. Potem zespół urządzeń dzieli już na sposób szczegółowy asortymenty i po doczyszczeniu już tym końcowym też przez człowieka i sprasowaniu te odpady nadają się już do przekazania, do ostatecznego przetworzenia. Powstają takie baloty, które już są jakby tym pierwszym surowcem, który jest w zainteresowaniu recyklerów, żeby te odpady jakby uzyskały nowe życie.
Segregowanie ma też swoje uwarunkowania, czasami nawet tak prozaiczne jak pogoda.
W tym roku do czerwca odpadów selektywnych dostarczono ponad pięć tysięcy ton. Linia jest przystosowana do przerobu ponad szesnastu tysięcy ton rocznie. W selektywnej zbiórce występuje sezonowość ilości odpadów. Kiedy jest ciepło, wzrasta ilość odpadów w postaci tworzyw sztucznych, tak, naszych butelek po napojów.
Zimą jest ich mniej, natomiast na przykład we wrześniu, w październiku wzrasta ilość makulatury. Więc tak naprawdę czekamy, żeby gminy coraz lepiej segregowały i czekamy na surowce wtórne. Jesteśmy gotowi, aby je przyjąć i przetworzyć.
Odpady są elementem naszej cywilizacji. Najlepsze, co możemy z nimi zrobić, to ponownie je wykorzystać surowcowo i energetycznie.